Adam Lewicki na kanale BETCLIC, ze mną Amadeusz Ferrari, rozgoryczony e, po porażce, <laughs> ale teraz się uśmiecha. Jakie ci emocje towarzyszą? Już któryś wywiad?
No nie wiem, jak słyszę, jak słyszę porażka, dla mnie to jest śmiech, kurwa, na sali, no. osiem sekund przed końcem chłop bije jak kurwa baba, yy, a, a, a obcy człowiek, czy mówię o, sę, o sędzia Jarosz, którego szanuję bardzo, przerywa mi pojedynek. Ja nie wiem, ja nie wiem, przecież, dla mnie to jest jeden wielki żart. W pojedynku jeszcze nie oglądałem, no ale kurwa, nie po to go zlałem, żeby mi pod koniec ktoś to kurwa przerwał, no. I on mnie ani nie znokautował, ani mnie nie odciął. To jest jeden kurwa wielki żart, no, nie, no nikt mi kurwa nie wmówi, że mi napierdolił. No gdzie mi napierdolił? Bo poleżał i mnie uderzył kilka razy, to ja też wcześniej na nim leżałem i go kurwa biłem. Wiadomo, że yy, po, szybciutko pod koniec pomachał łapkami, żeby, żeby, żeby to wyglądało efektowniej, że, żeby dał sędziemu szansę na przerwanie, ale te ciosy nie ważyły nic, więc to jest kurwa jeden wielki żart. A zaraz nie dość, żebym się wytelepał spod niego. Zaraz mi się wytelepał, no osiem sekund, szkoda, że nie sekundę przed końcem. Czuję się, jakbym dostał mokrą szmatą w twarz.
E, A co możesz jeszcze powiedzieć odnośnie e, samego e, pokazania siebie podczas pojedynku? Bo muszę powiedzieć, że ta walka była mega emocjonująca i to, co się działo tutaj, to, co się działo na trybunach, musiało się podobać, więc ogólnie gratulacje za danie takiego show, bo we frikach chodzi o show.
No cieszę się, że show, tylko szkoda, że... Szkoda, że kurwa... Szkoda. Nie, że szkoda, że przegrałem, tylko... Dlaczego nie dał... Dlaczego nie puścił tego do końca? Dlaczego nie dał mnie znokautować? Dlaczego nie dał mnie znokautować, kurwa? A nie byłbym znokautowany, gwarantuję ci.
A co krzyczał tam wtedy trener, e, sędzia Jarosz? Broń się krzyczał?
Tak, jak powiedział broń się, to się od razu próbowałem przekręcić. Nie dałem rady się chyba cały przekręcić, ale wiesz, od razu zacząłem się bronić. No dla mnie to była obrona, no kurwa, yy, w tej pozycji, bo chciałem się odwrócić na plecy i wyjść jak pies do tyłu, no.
A masz tak samo żal do sędziego Jarosza, że nie przerwał, kiedy ty miałeś w dosiadzie i też y, sypałeś ciosami?
Nie, mam żal, że przerwał to, bo te osiem sekund to bym sobie wytrzymał na luzie. Nawet mógłbym, mógłbym sobie tak ten palec wsadzić w nosek, dłubać sobie w nim i on by mógł mnie napierdalać, ja bym sobie tak ruszał głową i bym to przetrzymał. Gwarantuję ci to, kurwa. Wie, no, no.
Rozmawia...
Przetrzymałbym według ciebie, czy nie?
Znaczy ogólnie już przy takim e, zmęczeniu to nieważne, kto by był na górze, kto by był na dole, to każdy by przetrzymał, no ale taka rola sędziego tak zadecydował i jakby ja się z tym nie kłócę.
Przetrzymałbym osiem sekund. No to fajnie, no.
Wiadomo, jakbym był tobą, to też bym miał żal, ogromny, co nie?
No spoko, no ale ja, ja muszę żyć z tym, że koleś, któremu spuściłem w pierdol, ze mną wygrał. No i to jest właśnie, kurwa, kwintasen- kwintesencja, nie? Że, że tutaj nie, nie decydują nokauty, nie decydują pięści, tylko decyduje obcy dla ciebie człowiek. A jednak odbija się to na mnie.
Jak w każdym sporcie decyduje sędzia, nie?
No tak, no ale osiem sekund przed końcem. Szkoda, że nie sekundę przed końcem, no.
A zdarzały się i takie e, walki. Rozmawiałem z trenerem Roszkiewiczem, to mówił, że razem z trenerem Mirkiem są z ciebie bardzo, bardzo dumni ogólnie za to, co e, pokazałeś w klatce.
No co, no kurwa, no co, no Kamil leżał, Kamil był bity, ale płaczę ja. Ja nie, i nie płaczę dlatego, że mnie zlał, tylko płaczę dlatego, że sędzia powiedział, Kamil, wygrałeś. <laughs> Kurwa, no, no kurwa, no. Ja mam ochotę rozpierdolić sobie głowę o ścianę, nie? Jak, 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 jak sobie o tym pomyślę.
O, już jest koniec walki? Kamil, wygrałeś. Kurwa, leżał, był bity, Kamil, wygrałeś. No to jest kurwa żart, to jest śmiech na sali, nie?
Powiedz, żadna walka z Polakiem nawet cię tak nie bolała jak dzisiaj, bo ja, e, jak widać cię e, po różnych walkach, w różnych emocjach, to dzisiaj jesteś najmocniej rozemocjonowany.
No bo wie, no bo kurwa, pod sam... No bo, po ni- bo nic mi nie zrobił, nic, bo wiem, że kurwa go dominowałem i pod koniec obcy dla mnie człowiek zadecydował, że wygrał gość, który nic mi nie zrobił, nic, nic mi nie zrobił, nic i nic by mi nie zrobił. Nic by mi nie zrobił, w najgorszym wypadku złamałby mi nos. I tyle. I ja mam teraz żyć kurwa z, yy, z, z porażką, pomimo że chłopa zdominowałem, kurwa, pierdolcie się wszyscy, kurwa, nie mówię tego do ciebie, tylko ogólnie, nie?
W porządku, ja rozumiem twoje emocje, bo gdybym był na twoim miejscu, na pewno tak samo bym e, reagował.
No kurwa, no pod, no, no kurwa, pod koniec, nie, we, we, pierdolę to.
E, Czy będziesz miał, e, czy będziesz chciał rozmawiać e, ogólnie z włodarzami na ten temat?
No ale, że,
Przerwania ogólnie i jak to wygląda i czy było słuszne, czy nie było słuszne?
no ale to, no, no, no ale kto, kto no, no ale to co, no, no przecież odwołania nikt nie przyjmie, no sędzia tak zadecydował, miał prawo w obawie o moje zdrowie, nie? E, tylko że moje zdrowie dużo bardziej ucierpi e, psychicznie przez to, że kurwa zabra- ktoś mi odebrał coś, co jest moje, nie? Ja już to miałem, ja już to miałem, osiem sekund, to mogłem sobie już kurwa... Nie, no... Pff. Nie, kurwa, no mógł to puścić, no.
Rozmawiałeś z trenerem Jaroszem?
Nie, nie rozmawiałem z nim. No, lubię, bardzo szanuję tego człowieka, więc nie powiem na niego złego słowa, ale... Czemu mi to zrobiłeś, Piotrek? Czemu mi to zrobiłeś? Czemu przerwałeś wygraną walkę pod sam koniec?
Nawet nie pytam się, co dalej, e, jakie plany na odpoczynek, bo chyba nawet nie ma co wybiegać w przyszłość, bo
Nie no, operację muszę przejść, mam zerwany mięsień dwugłowy uda, no. Miałem już zerwaną jedną trzecią przed, w Tajlandii sobie zerwałem.
właśnie mówił trener.
No, mówił? Który mówił?
E, Trener, z trenerem e, Robertem rozmawiałem, mówił mi tutaj w wywiadzie, że nabawiłeś się kontuzji e, nogi e, w Tajlandii i niestety nie, mo- nie mogłeś robić pełnych jednostek cardio i tak dalej, bo gdyby to cardio dzisiaj było, to byłby ten detal, to myślę, że e, na pewno dużo bardziej świeższy byś był w końcówce.
Na pewno, ale ja myślę, że to nie zadecydowała i tak kondycja, tylko zadecydował sędzia.
Amadi, zdróweczka ci na pewno życzę.
Dzięki.